Firma Jumarpol działa na rynku od 20 lat. Zajmuje się specjalistycznymi usługami w branży budowlanej. Są to przede wszystkim usługi w zakresie bezwykopowych technik budowy i rekonstrukcji podziemnych sieci inżynierskich, takich jak teletechnika, energetyka, wodociągi, kanalizacja czy gaz.
Robimy przewierty pod rzekami, drogami, torowiskami. Cała infrastruktura podziemna to jesteśmy w stanie zbudować.
Nie trzeba pruć na całej długości asfaltu, nie trzeba dezorganizować życia ludziom, którzy jednak jak im się chodnik zniszczy, no to mają problem zawsze, prawda?
Taka działalność wymaga przede wszystkim specjalistycznej wiedzy i przygotowania zawodowego. Okazuje się jednak, że jeszcze ważniejsze jest doświadczenie pracowników.
Sama wiedza nie wystarczy, trzeba mieć najpierw sprzęt specjalistyczny, wyszkolić ludzi do tego i dopiero można się brać za pracę, nie? Także jak zatrudniamy młodego człowieka, żeby on siadł na maszynę, to musi co najmniej ze 2 lata popracować, nie? Przyglądać się, nauczyć. No i zatrudniamy też emerytów górniczych, którzy po prostu mają duże doświadczenie pod ziemią, także nadają się do prac przy wielkich średnicach, nie? Bo robimy też średnice do 2000 mm, nie? Czyli 2 metrów. Także trzeba po prostu wchodzić i nieraz trzeba jechać systemem górniczym, nie? Budować to, i żeby się na przykład droga nie zawaliła.
Podstawą działalności firmy są doświadczeni pracownicy. To od ich wiedzy i kompetencji zależy jakość wykonywanych usług.
Szkolimy też i właśnie tą metodą nowych pracowników, ponieważ dobrze wyszkolony operator przy tego typu technologiach to jest co najmniej rok szkolenia, intensywnego szkolenia. Poruszamy się w istniejącej, jakby to powiedzieć, podziemnej infrastrukturze miejskiej. Jak Państwo zwrócili uwagę, tutaj nie tylko Są wodociągi, to są gazociągi, to są kanalizacje, no to akurat kable to są na powietrzne, ale niedługo i kable będą pod ziemią, energetyczne, teletechniczne. Wszystko schodzi w podziemie i my w tym podziemiu musimy znaleźć dla siebie miejsce. W związku z tym to też wymaga kwalifikacji, znajomości map geodezyjnych, umiejętności zaplanowania w taki sposób tego przewiertu, żeby no nie uszkodzić czegoś, prawda?
Właśnie dlatego dobór ludzi do pracy w takich firmach jest dość trudny. Wymaga od pracodawcy dokładnej analizy kompetencji, doświadczenia, ale i osobowości pracowników. Firma Jumarpol znalazła świetny sposób na zapewnienie sobie dopływu wykwalifikowanych fachowców. Zatrudnia emerytów górniczych, ludzi, którzy pod ziemią przepracowali wiele lat. To oni przekazują specjalistyczną wiedzę i doświadczenie młodym pracownikom, którzy rozpoczynają pracę.
Ponieważ mieszkamy i żyjemy na Śląsku, to sporo tutaj mamy osób, emerytów stosunkowo młodych, prawda, których źródłem są kopalnie. To, co my robimy i to, co robili oni w swojej, że tak powiem, zawodowej karierze, trochę jest podobne. <clears throat> A przede wszystkim podobne jest w tym, że ludzie mają, to są ludzie o specyficznych cechach pracujący pod ziemią. To znaczy raz, że charakteryzuje ich pewna solidarność, a przede wszystkim pewna zaradność.
Starzy wiecznie nie będą robić, pracować w naszej firmie, młodzi się muszą uczyć od nich, nie? I dlatego jest taka mieszanka. Przeważnie na każdych budowach są i młodzi, i starsi, nie?
My musimy dużo włożyć pieniędzy, czasu, czasami determinacji, <laughs> można powiedzieć, w to, żeby swoich pracowników wyszkolić. Nie ma szkoły, nie ma miejsca, gdzie by mogli tak naprawdę się nauczyć tego.
Pracowników do firmy dobiera się w szczególny sposób. Ważne jest doświadczenie, wiedza, ale także cechy charakteru, które decydują o skuteczności.
Dla nas ważne są te pewne cechy charakterologiczne, że to są ludzie, którzy już są doświadczeni, w związku z tym najczęściej zawsze zanim zaczną cokolwiek robić, pomyślą wcześniej. Dla nas to jest najważniejsze. Po drugie, nie wiem, czy to u nas tak się w firmie przyjęło, jeżeli ma pracownik problem, to ma i zgłasza się z tym problemem do przełożonego, to ma za zadanie wymyśleć dwa inne rozwiązania i potem razem mają ocenić, które rozwiązanie jest lepsze. W związku z tym wymagam od pracowników pewnej umiejętności zdolności szukania rozwiązań na miejscu.
Pracownicy 50+ są w firmie Jumarpol niezwykle cenieni. Wśród nich jest wielu kierowników i osób nadzorujących pracę młodszych. To wyjątkowy przykład, jak zagospodarować wiedzę i ogromne doświadczenie starszych pracowników i jednocześnie zapewnić młodym dostęp do wiedzy, której nie da się nauczyć w żadnej szkole.
Firma zatrudnia około 30 osób, a z tego 1/3 to są ludzie powyżej 50 roku życia. Młodzi kiedyś też będą 50+ i będą uczyć następnych, dlatego potrzebni są i starsi, i młodsi.
A jakie korzyści wynikają z zatrudniania pracowników 50+? Jak mądrze zarządzać wiekiem w firmie? Zachęcamy do zapoznania się z poradnikiem Zarządzanie wiekiem skierowane na osoby 50+.